Witajcie ponownie w naszym cotygodniowym zestawieniu najciekawszych naszym zdaniem wieści ze świata technologii, a tych nieco nazbierało się po weekendzie majowym, w którym mam nadzieję nie zmokliście za bardzo podczas grillowania kiełbasek, popijania swojego ulubionego napoju i relaksowania się w trakcie świętowania w dowolnie wybrany przez was sposób. Ale z racji mało sprzyjających warunków zapewne część z was postanowiła nieco pograć w gry i jeżeli udało wam się jakiś tytuł ukończyć, to mam dla was dobre wieści. Bo w tym miesiącu oprócz kolejnej części Van Helsinga, czy piątej odsłony El Presidente, gdzie ponownie będziemy musieli zarządzać komunistycznym wyspiarskim państwem, to czarnym koniem może okazać się Wolfenstein The New Order, który również w Polsce premierę będzie miał dwudziestego maja i po ostatnim wysypie filmików z tej gry można przypuszczać, że będzie to zacny shooter mogący sprostać oczekiwaniom zarówno tym, którzy preferują nieco bardziej taktyczne podejście, jak również dla maniaków w stylu Rambo i rozlewu krwi. Niemniej jednak najbardziej wyczekiwany jest chyba WatchDogs, który do sklepów trafi dwudziestego siódmego maja, ale mam też dobrą informację dla tych wszystkich, którzy zakupili lub planują nabyć w tym miesiącu jedną z wielu kart graficznych Nvidia, gdyż pojawiła się promocja w postaci gratisowego kodu do właśnie gry WatchDogs, który będzie można wykorzystać do końca czerwca. Niestety trudno mi powiedzieć, czy karta graficzna GeForce G T X Titan Z bierze udział w tej promocji, bo rzekomo ten potworek z dwoma układami Kepler G K sto dziesięć ma pojawić się na rynku jeszcze w tym miesiącu i zaoferuje o około sześćdziesiąt procent wyższą wydajność w stosunku do swojego jednoprocesorowego brata Titan Black. Jednakże będzie to produkt nie tylko dla wymagających graczy, ale również dla tych z zasobnym portfelem, gdyż jego cena ma wynieść około trzy tysiące dolarów. Pytanie tylko, czy pójdzie na nim najnowszy Call of Duty. I nie mam tu na myśli duchów, a zupełnie nowy tytuł z serii nazwany Advanced Warfare. Aczkolwiek bardziej pasowałby mi tutaj Call of Duty Crysis Remake. Opuszczony kilka dni temu w eter zwiastun jasno wskazuje, że twórcom bardzo przypadł pomysł gry z żołnierzami wyposażonych w hiperowe kombinezony, pozwalające na szybsze bieganie, skakanie i tak dalej. Czyli krótko mówiąc, witajcie w przyszłości. Ale osobiście patrzę z dużą dozą niepewności, biorąc pod uwagę, co zaprezentował ostatni C O D i oby Kevin Spacey, który użyczył swojego wizerunku oraz głosu do gry, nie był jedynym atutem. No a o tym przekonamy się dopiero czwartego listopada. No to zmieniamy nieco tematykę, bo w sieci pojawił się pierwszy render smartfona Amazonu, który szczerze mówiąc nie powala na kolana swoim designem, ale z drugiej strony sprawia wrażenie sprzętu solidnego. Oprócz tego, że otrzyma interfejs trzy D widoczny bez użycia specjalnych okularów, to wiemy, że będzie wyposażony w ekran siedemset dwadzieścia p o przekątnej cztery i siedem dziesiątych cala, a napędzi go czterordzeniowy Snapdragon i dwa gigabajty pamięci RAM. Z pewnością więcej szczegółów będzie napływać w kolejnych tygodniach, bo jego premiera przewidziana jest na czerwiec tego roku. Nim jednak to się stanie, to uwagę mediów przyciągnie zupełnie inny potentat, a mianowicie L G, które pod koniec tego miesiąca zaprezentuje swojego najnowszego flagowca, model G trzy. Ale aby przekonać się o tym, jak będzie wyglądał, nie musicie czekać do dwudziestego siódmego maja, bo już teraz w sieci krążą zdjęcia następcy G dwa, który, jak można dostrzec, będzie posiadał nieco cieńsze ramki boczne, które i tak były już minimalne. Oprócz tego z nowości to nowy przycisk na tylnym panelu oraz slot rozszerzenia pamięci, co było podstawowym minusem poprzednika. Biorąc pod uwagę, że specyfikacja będzie high-endowa, to szykuje się rewelacyjna słuchawka. Ale co ciekawe, i tak największym producentem smartfonów okazuje się być Samsung, który według najnowszych analiz dostarcza na rynek więcej słuchawek niż najwięksi konkurenci razem wzięci, gdyż Koreańczycy mają obecnie przeszło trzydziestoprocentową kontrolę nad tym segmentem i przykładowo drugą pozycję piastuje Apple z zaledwie piętnasto i pół procentowym udziałem. Dalej mamy po ponad cztery i pół procenta dla każdego, jak Huawei, Lenovo czy wreszcie L G. A jak tak dalej pójdzie, to ta przepaść może się pogłębić, biorąc pod uwagę, że w czerwcu na rynek trafi Project Kiku, który określany jest także jako Galaxy S pięć Prime i oferować ma wyświetlacz Q H D o przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala, a dostępny będzie w dwóch wersjach, jeśli chodzi o procesory, gdzie jedna z nich wyposażona zostanie w ośmiordzeniowego Exynosa pięć tysięcy czterysta trzydzieści. Google natomiast pracuje nad projektem zwanym Android Silver, który wprowadzić ma dużą zmianę w strategii amerykańskiego koncernu, a przynajmniej jeśli chodzi o rynek mobilny, gdyż firma zamierza zaprzestać wypuszczania high-endowych telefonów z rodziny Nexus i zamiast tego zaczną promować urządzenia swoich partnerów, w tym wyposażenie w czystego Androida bez nakładki z ewentualną małą ilością niezależnych aplikacji. Obecnie typuje się dwóch podstawowych partnerów, którymi mają być L G oraz Motorola, ale w późniejszym terminie nie wyklucza się także Samsunga, H T C czy Sony. Jeśli te doniesienia okażą się prawdą, to być może niebawem doczekamy się wcześniej wspomnianego L G G trzy, tyle że w wersji Silver. Pamiętacie jeszcze wojny patentowe? No trochę o nich ostatnio cicho, ale one wciąż się pojawiają. Niestety jest ich tak dużo, że byłoby trzeba robić dla nich chyba osobne wideonewsy. Ten stan nie podoba się najwyraźniej Komisji Europejskiej, która wprowadziła zakaz pozywania producentów smartfonów i tabletów przez konkurencję, która podpisała z nimi umowę na licencjonowanie patentów. Przykładem jest tu Motorola, która chciała zakazu sprzedaży iPhone'ów w Niemczech z powodu naruszenia tak zwanych podstawowych patentów. A te są niezbędne do rozwijania uniwersalnych technologii, zaś korporacje są zobowiązane licencjować sobie nawzajem takie patenty na tak zwanych uczciwych i niedyskryminujących warunkach. W związku z czym Motorola powinna zażądać jedynie zapłaty za wykorzystanie patentu, a nie zakazu sprzedaży. Krótko mówiąc, sprawy sądowe będą teraz przechodziły raczej cichaczem, bo będą one dotyczyły jedynie dochodzenia praw majątkowych za swoje dobra intelektualne. A to nie jest już takie medialne.
Jupi, mamy także dobre wieści dla fanów zgrywania internetu na swoje dyski twarde, bo Seagate zapowiedział, że jeszcze w tym roku zamierza on wprowadzić do swojej oferty trzy i pół calowe twardziele o pojemności osiem oraz dziesięć terabajtów, czyli H D D D nie umarły. Ale postęp można zauważyć także z frontu dysków S S D, gdyż firma Sandisk opracowała pierwszy nośnik o pojemności cztery terabajty. Choć na chwilę obecną nie jest on stworzony z myślą o wykorzystaniu w zaciszu domowym i jak również nie wiadomo, jaka będzie jego cena. To jednak taka informacja rzuca zupełnie nowe światło na dotychczasowe przekonanie, że S S D to zawsze wybór wydajności zamiast pojemności. O, nie mówiłem jeszcze nic o Microsoftie, a przecież firma pochwaliła się swoim nowym prototypem klawiatury, która łączyć ma w sobie tradycyjny interfejs polegający na wciskaniu klawiszy z nowoczesną kontrolą za pomocą gestów. Jak działa sprzęt o nazwie Type-Hoover-Swipe? Otóż wykorzystuje on umiejscowione pomiędzy klawiszami czujniki na podczerwień, które śledzą pozycję naszej dłoni i rozróżniają, czy dotykamy przycisków, czy też unosimy ją w powietrzu zaraz nad nimi. Dzięki temu gesty pozwalają nam na przewijanie strony, przełączanie pomiędzy aplikacjami, powiększanie czy nawet kontrolowanie kierownicy podczas grania w wyścigi. Okej, powstaje teraz pytanie, kiedy panowie, no kiedy i za ile? A newsy kończymy niezbyt dobrą wieścią na temat cudownego materiału, bo grafen, który posiada grubość jednego atomu węgla i charakteryzujący się niezwykłą trwałością, lekkością, elastycznością oraz znakomitą przewodnością, może nie być taki cudowny, jakbyśmy tego oczekiwali, bo może się okazać on niezwykle negatywny dla środowiska oraz ludzi, gdyż najnowsze badania wskazały, że po przedostaniu się grafenu do wody o małej twardości, jak jeziora czy rzeki, cząsteczki przemieszczają się w niej swobodnie, a więc mogą dotrzeć do roślin, zwierząt oraz ludzi. Dlatego trwają dalsze badania nad jego szkodliwością, a już teraz wiadomo, że w przypadku nawet dostania się go do naszego nosa, te nanocząsteczki z łatwością przebijają i uszkadzają błonę komórkową. No to teraz powstaje właśnie pytanie, co mogą jeszcze zdziałać w naszym organizmie? No i tym sensacyjnym doniesieniem kończymy nasze wideo newsy. A ja jak zwykle zachęcam Was do odwiedzania naszego serwisu fraz kropka p c kropka p l oraz subskrybowania naszego kanału, bo wiecie, zawsze może pojawić się jakaś wideorecenzja. To do usłyszenia niebawem.